Dzień dobry. Dzisiaj w naszym studiu pod Jaskółkami gościmy panią Barbarę Pepke, prezes Fundacji Gwiazda Nadziei. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I będziemy rozmawiać o raku wątrobowokomórkowym. Co nowego, bo jest to trudny nowotwór do leczenia. Przez dłuższy czas niewiele się działo. Tak naprawdę zwykle się mówiło w kontekście tego, że pacjenci się zgłaszają za późno. Czy nadal jest to typowe, że jest za późno na wiele terapii?
Tak, dla około 30% pacjentów lekarze z rakiem wątrobowokomórkowym nie mogą już nic zaproponować. Jest już tak późno. Rak wątrobowokomórkowy głównie powstaje z powodu działania wirusów zapalenia wątroby. W naszej szerokości geograficznej 60% to jest HCV, kolejne kilkadziesiąt procent to jest HBV, więc wirusy zapalenia wątroby, które bardzo długo bezobjawowo działają. Później są o wiele mniej ważne, że tak powiem procentowo, czynniki jak alkohol, stłuszczenie wątroby. A my niestety tę wątrobę kojarzymy ciągle, że to musi być alkohol. Lekarze, społeczeństwo i ci pacjenci nie są tak otwarci. Oni nie chcą, nie chwalą się swoją chorobą, oni się wstydzą. Też swego czasu niedawno nasza fundacja Fundacja Gwiazda Nadziei prowadziła kampanię Przełamać Ciszę, aby mówić o raku wątrobowo-komórkowym, aby się nie bać, przyznać i szukać leczenia, ponieważ w ostatnim czasie nastąpił ogromny przełom w leczeniu raka wątrobowo-komórkowego.
Tylko trzeba się wcześniej zgłosić, musi być wcześniej wykryty w odpowiednim momencie, żeby to leczenie wdrożyć.
Tak, jest dużo opcji terapeutycznych. Pacjent może mieć przeszczepioną wątrobę, jeśli odpowiednio wcześnie się wykryje raka wątroby. Ja znam pacjentów, którzy z przeszczepioną wątrobą po wykryciu nowotworu żyją wiele lat. Można wiele chirurgicznych, innych takich zabiegów wykonać, ja tak powiem to obrazowo prosto, żeby zaatakować tego guza, żeby go wyciąć, żeby go zmniejszyć. A jeżeli już te opcje terapeutyczne są wykorzystane, bo nie można jej wykorzystać, jest jeszcze immunoterapia, która dopiero w tym roku weszła do refundacji. Jest ogromnym przełomem. Jak to mówią eksperci onkolodzy, że efekty tej immunoterapii są spektakularne i to nas bardzo cieszy. Tylko pacjenci jeszcze czują się zagubieni, nie wiedzą, do których ośrodków powinni się udać. Najlepsze są ośrodki, gdzie jest zespół interdyscyplinarny, gdzie grono ekspertów pochyla się nad danym przypadkiem właśnie pod tym kątem, jaką opcję terapeutyczną zastosować.
I te ośrodki, gdzie jeśli już innych tych opcji, bardziej tych właśnie chirurgicznych, nie można stosować, można stosować immunoterapię, żeby nie było za późno. Ja ubolewam, gdy pacjent się zgłasza i słyszę od lekarza, że temu pacjentowi nie możemy już nic podać. Każdy by chciał wtedy cofnąć czas, czy to pacjent, czy jego rodzina, żeby mieć te parę miesięcy wcześniej czasu.
No tak, ale gdzie szukać tych informacji? Które ośrodki, dużo ich jest w Polsce?
Kilkadziesiąt ośrodków jest i ja przyznam, że na infolinii Fundacji Gwiazda Nadziei odbieramy telefony od chorych z rakiem wątrobowokomórkowym i staramy się im znaleźć leczenie, diagnostykę, przyspieszyć diagnostykę. Bardzo ważne jest, żeby mieć kartę DILO wystawioną. Zdarza się nawet teraz, w ostatnich tygodniach, że pacjent się skarży, że ma problemy z wystawieniem tej karty. Czasami wystarczy taka edukacja, taka, tak powiem, praktyczna rodziny, pokierowanie, żeby przyspieszyć leczenie, diagnostykę i leczenie. A tak jak wspomniałam, ten czas może odegrać bardzo ważną, może decydującą rolę, czy pacjent będzie mógł jeszcze powalczyć o siebie.
Czyli tak naprawdę powinniśmy wszyscy przynajmniej raz albo po każdej procedurze poważniejszej, czy to medycznej, czy kosmetycznej na przykład, testować się jednak na HCV i potem również wykonywać badania jakie?
Tak. Znaczy się tak, anty-HCV to jest podstawowe, żeby przynajmniej raz w życiu sprawdzić i po poważnym zabiegu związanym z naruszeniem ciągłości tkanki, na przykład też po jakimś poważnym zabiegu dentystycznym, stomatologicznym. Zaszczepić się na wirusa HBV, ponieważ jeszcze teraz wykrywane są zakażenia wirusem HBV, żółtaczki typu B, która może prowadzić do marskości i raka wątroby. Jeżeli ma się jakieś podejrzenie, jeśli lekarz też widzi i po parametrach wątroby, że może coś się dziać z naszą wątrobą, to nie zwlekać. USG, jeżeli widzi się, że jest to niepokojące, nie udawać, że to mnie nie dotyczy, że jakoś to będzie. To mogą być miesiące, które mogą decydować o tym, czy można wdrożyć opcje terapeutyczne, które dają szansę na znaczne wydłużenie życia, a może i uratowanie życia. Bo tak jak powiedziałam, ja po transplantacji wątroby widzę osoby żyjące, które miały kiedyś raka wątroby. Tylko nie traćmy czasu. Diagnozujmy się, nie bójmy się.
A w razie problemów zawsze Państwo możecie zadzwonić do Fundacji Gwiazda Nadziei
Gwiazdy Nadziei. Nikt nie ostatnia, jak Henryk Sienkiewicz powiedział.
i uzyskać pomoc i odpowiednie informacje. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.